Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy 9:02. Zaczynamy więc dzisiejszy rynkowe espresso oraz poranny morning meeting. Witam z tej strony Adam Korecki. Proszę Państwa, jak ostatnie dni przyniosły uspokojenie na rynku i dość spory spadek zmienności, o czym za chwilę będę mówił. Rynki są w fazie takiego wyczekiwania, w fazie konsolidacji, większość rynków, i próbuję tu zdecydować się, w którą stronę pójdzie. Z jednej strony dolar jest w korekcie, giełdy szorują po dnie, ale nie są w stanie ani wybić wsparcia, ani wygenerować większej korekty. To samo ropa, to samo złoto i tu wyraźnie czekamy na jakiś przełom. Zacznijmy może od danych. Myślę, że jednym z czynników, dlaczego tak się dzieje, to są właśnie kwestia braku kluczowych danych. Nie ma danych takich pierwszoligowych, jak posiedzenie banku centralnego, jak raport z rynku pracy, jak dane inflacyjne, które mogłyby wybić rynek z tego takiego marazmu, na razie krótkoterminowego, ale jednak marazmu. Jeżeli chodzi o dzisiejsze dane czwartkowe, to mamy tak. O godzinie 13:00 decyzję stóp procentowych w Turcji, Turecki Bank Centralny. Ja o tym chwilę powiem za kilka minut. Tym niemniej no tam raczej nie należy odczytywać tego jako niezależnej decyzji Banku Centralnego, która ma na celu powstrzymanie inflacji.
ale o tym za chwilę. O godzinie 14:30 rewizja danych PKB za pierwszy kwartał ze Stanów Zjednoczonych. To są dane, to są rewizja, więc te dane jakoś dużo się nie zmienią w stosunku do wcześniejszych odczytów i tu nie przywiązywałbym do tego jakiejś kluczowej i dużej, dużej wagi. O 14:30 wyniki sprzedaży detalicznej, cotygodniowe z Kanady, cotygodniowe zasiłki, wnioski o zasiłki dla bezrobotnych z USA i w zasadzie tyle. I w zasadzie tyle z takich ważnych danych. Zacznijmy więc, przejdźmy może do wykresów, bo one nam troszeczkę więcej są w stanie tu coś powiedzieć. Jak mówimy tu o trendach bocznych, to zacznijmy może od jednego z bardziej, większych takich widocznych trendów bocznych, czyli od Bitcoina, którego dawno już kilka dni jak nie pokazywałem. Bitcoin jest takim pierwszoplanowym, pierwszorzędnym przykładem braku trendu i po tym, jak Bitcoin dynamicznie spadł poniżej wsparć na zlokalizowanych przy poziomie 28 500, czyli wsparć, które powstrzymywały spadki. No już w zasadzie pierwszy raz ten poziom to się wybronił już w styczniu 2021 roku, później trzy razy między majem a czerwcem 2021 roku. No i teraz czyli również w połowie maja doszło do dynamicznego przebicia tego poziomu, po czym proszę zwrócić uwagę, całkowity zanik zmienności i Bitcoin nie może tu znaleźć jakiegoś kierunku, takiego czynnika, który byłby go w stanie wybić w jedną bądź w drugą stronę. Mamy tu coś w rodzaju trójkąta spadkowego. Może to przybliżę jeszcze. Tak to wygląda na wykresie dziennym. Ten długi dolny cień, który tu widzimy, to był cień realizowany 12 maja i później w zasadzie zanikająca zmienność, co w przypadku Bitcoina jest dosyć wyjątkowym wydarzeniem, ponieważ on zwykle ma zmienności duże i charakteryzuje się tu dosyć sporymi ruchami. Tym niemniej teraz tej zmienności nie ma. Co z tym dalej zrobimy? No pewnie gdzie pójdzie rynek, no tego nie wiemy.
Możemy zerknąć na Nasdaqa, który jest dosyć silnie skorelowany, ale tam również nie ma specjalnie jakiegoś trendu. Tam również, podobnie jak w przypadku Bitcoina, ceny przykleiły się do wsparcia i nie są w stanie ruszyć w jedną bądź w drugą stronę. Trzeba cierpliwie czekać. Z jednej strony rynek jest wyprzedany, bo tak to wygląda w ujęciu dziennym. Widzimy, że w zasadzie cała fala spadkowa, która miała miejsce od końca marca, no ona nie została w żaden sposób skorygowana. Tu cały czas to w zasadzie od poziomu 48 tysięcy schodziło na coraz niższe poziomy. Bitcoin spadł z 48 na 20, prawie 5. I z jednej strony brak dynamicznej korekty sugeruje, że za chwilę możemy prawdopodobnie przebić wsparcia i pogłębić spadki. No ale z drugiej strony wydaje się, że rynkowi należy się chociaż odrobina jakiegoś tu korekty. Poczekajmy na wybicie. Poczekajmy na wybicie, i które da chociażby namiastkę jakiegoś rzeczywiście ruchu, który może dać zarobić. I przyciśnięty do ściany powiedziałbym tak, zejdziemy jeszcze raz w okolice tam 25 tysięcy, ale docelowo ten poziom się wybroni i później spróbujemy jeszcze raz, ten poziom się wybroni i później powinniśmy odbijać do góry. Tak bym to widział, tak? Tak bym to widział w ujęciu powiedzmy najbliższego miesiąca, miesiąca dwóch. Oczywiście przełamanie wsparcia z początku maja, przełamanie wsparcia na 25 200, czyli tej tutaj drugiej linii, takie potwierdzone przełamanie na wykresie dziennym da sygnał sprzedaży. No przy czym trzeba pamiętać, że spadek poniżej 25 oznacza, że kolejnym wsparciem dla bitcoina są dopiero poziomy w okolicy 12 tysięcy dolarów. Przejdźmy teraz do euro-dolara, do klasycznych walut. Euro-dolar podszedł pod opór na 1,705, 1,0750. No i też nie może za bardzo się tu zdecydować, co zrobić. Ja tu narysowałem 2-3 dni temu taką strzałkę, że powinniśmy przetestować tą spadkową linię trendu. Na razie się do niej zbliżyliśmy, ale to jest naprawdę bardzo istotny poziom, bo z jednej strony mamy tu takie wsparcie poziome, z drugiej strony spadkową linię trendu, ta, i z trzeciej strony średnią 55 na 4H, na jednodniowym wykresie, która jak widać wyraźnie jest respektowana, tak? Widać to chociażby tu, widać to tu, widać to w kilku miejscach. Tak więc myślę, że w krótkim terminie euro-dolar może jeszcze lekko się cofnąć w kierunku 1,05 i poziomy 1,05, 1,0550 byłyby dobrymi poziomami do otwarcia jakiegoś longa, wydaje się, a później podejmiemy jeszcze jedną próbę ataku na opór. I dopiero jeżeli drugi raz nie przebijemy tego poziomu, prawdopodobnie wrócimy do spadków. Tak więc na razie poczekałbym w przypadku euro-dolara na jeszcze pogłębienie tych spadków w kierunku 1,05, 0,550 i tam potencjalny buy. Taki scenariusz wyłania mi się też tu z indeksu dolarowego, ponieważ indeks dolarowy w tej chwili, czyli dziś, znajduje się już w okolicy wsparć. Z jednej strony testujemy od góry zewnętrzną linię, górne ograniczenie kanału wzrostowego, w którym indeks dolara poruszał się w zasadzie od roku.
Są opublikowane w serwisie non-stop. Także na przyszłość nie tylko to, ale się
To jest ta linia. Z drugiej strony też stosunkowo blisko takiej przyspieszonej linii trendu na wykresie tygodniowym, a na wykresie dziennym jeszcze do tego mamy bliskość średniej 55-dziennej.
na stronie Zapisuję
Więc tu również, to zresztą mówiłem ten scenariusz ostatnio na Espresso. Jeszcze jedno podejście w okolice szczytu i dopiero jak tam odejdziemy po raz kolejny, to wtedy powinniśmy zmierzać na niższe poziomy. Natomiast jeżeli ten poziom się nie wybroni, to będzie to oznaczać, czyli nie wybroni, czyli jeżeli zostanie wybity szczyt na indeksie dolarowym, no to będziemy zmierzać na nowe szczyty.
TMS non-stop.
Na tą chwilę odrobinę większe prawdopodobieństwo dałbym scenariuszowi takiemu, że najbliższe tam 2-3 dni do góry na dolarze, czyli spadki na eurodolarze i na innych parach dolarowych, a później nieudany test tych szczytów i schodzimy w kolejnych tygodniach na niższe poziomy.
Czyli Mailem.
Zerknijmy jeszcze na Nowozelandczyka, którego od dłuższego czasu tu promuję. Tu cały czas nie doszło jeszcze do realizacji zasięgu wynikającego z odwróconego RGR-a. Nowozelandczyk się tu nam konsoliduje. Na razie tą pozycję, jeżeli tu ktoś z Państwa ma, wydaje mi się, żeby na razie bym trzymał. Stop loss na 0 i doczekamy się chyba tego poziomu 0,6560, czyli tego zasięgu. Ale być może, że po drodze jeszcze zejdziemy w kierunku 0,64. Jeżeli ktoś nie ma natomiast pozycji długiej na Nowozelandczyku, to po takiej korekcie w kierunku 0,6390, 0,64 pokusiłbym się może nawet o jakiegoś longa. Obiecałem na początku, że wspomnę coś o lirze tureckiej. Dzisiaj mamy, przypomnę, posiedzenie Banku Centralnego Turcji, które chyba nie zmieni stóp procentowych. Stopy procentowe w Turcji w tej chwili wynoszą 14%, a inflacja 70%.
Tak,
Co powoduje, że mamy minus 55% ujemnej stopy procentowej, tak?
nagranie. A potem tutaj sobie
55% ujemne stopy procentowe.
jeszcze raz gdzieś tam.
To jest katastrofa dla wszystkich, którzy mają jakikolwiek kapitał w cashu.
A ja wysyłam na mapach 1560.
W zasadzie w 2-3 lata to wszystko schodzi do zera.
Dobra, dobra.
Mamy oczywiście schodzenie logarytmiczne, a nie procentowe, więc w związku z tym to nie jest tak, że w 2 lata dochodzi do zera, nie, no bo kolejne 50% inflacji jest już od tej resztki, która została z 50, więc to nigdy nie zejdzie do zera. Natomiast 3 lata wystarczy, żeby zostało 1/3 z posiadanych środków.
Do usłyszenia.
No ale tak to jest, kiedy bank centralny nie jest niezależny, tylko jest na zawołanie polityków, nazwijmy tak, i realizuje politykę rządu, a nie politykę społeczeństwa mającą na celu utrzymanie wartości pieniądza. No i to też oczywiście ma swoje odzwierciedlenie w lirze tureckiej. Przypomnę tylko, lira turecka bardzo mocno się tu umocniła po takiej interwencji rządowej mającej na celu powstrzymanie odpływu kapitału z Turcji, kiedy to było zobowiązanie, kiedy to było niejako zapewnienie wysokiego oprocentowania lir, dolarów, które byłyby w kraju. No tak czy inaczej, widać, że to pomogło tylko na kilka miesięcy. Ponownie lira turecka osłabia się i jest blisko rekordu. W tej chwili 16,4 liry za jednego dolara. No za chwilę pewnie podejdziemy pod szczyty. Tam sytuacja dalej niestety, ale pęcznieje i ten problem za chwilę będzie ponownie wybuchnie, obawiam się, no bo przy tak wysokiej inflacji i tak niskich stopach procentowych ten kapitał będzie uciekał.
I obawiam się, że w pewnym momencie może dojść do eksplozji osłabienia liry tureckiej na kolejne niewidziane nigdy poziomy. Natomiast unikałbym tu akurat spekulacji na tym instrumencie, na tej walucie ze względu na bardzo wysokie prawdopodobieństwo wszelkiego rodzaju interwencji, decyzji politycznych wpływających na notowania, na szerokie spready, na zmienności, na luki. Mówię to bardziej tak z analitycznego punktu widzenia, takiego, żeby mieć pogląd na to, co się dzieje na rynkach, niż to, że zachęcać tu do spekulacji, bo naprawdę jest to ekstremalnie ryzykowny instrument. Mówiłem o braku trendów i ten brak trendu widać również na ropie. Proszę zwrócić uwagę, jak wygląda w tej chwili notowanie ropy WTI. Tu również doszło do całkowitego zaniku zmienności. 110 dolarów, 111 dolarów za baryłkę, jak zaczarowane, trzyma cenę ropy. Ropa nie jest w stanie ani spaść, ani wzrosnąć. Zobaczymy, być może inwestorzy na rynku ropy czekają na jakieś rozstrzygnięcia. W najbliższych dniach do Arabii Saudyjskiej mają udać się przedstawiciele Białego Domu, mając na celu negocjowanie z Arabami potencjalnego zwiększenia wydobycia. Tam jest kilka kwestii takich politycznych, które muszą być rozwiązane. Jest to kwestia Jemenu, mamy też kwestie inne polityczne, czyli tam kwestia zabójstwa dziennikarza, o które administracja Bidena dość mocno oskarżyła ludzi króla Arabii i to wszystko spowodowało bardzo takie usztywnienie Arabii Saudyjskiej i usztywnienie ich stanowiska w zakresie próśb Stanów Zjednoczonych o zwiększenie wydobycia. I wydaje się, że w tej chwili ci przedstawiciele no, przygotowują jakiś grunt do porozumienia, do złagodzenia napięć pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Arabią Saudyjską, do być może jakiegoś porozumienia mającego na celu zwiększenie wydobycia. I być może, że rynek po prostu czeka na to rozstrzygnięcie. Tak się dość mocno tu rozwodziłem na tematy troszeczkę takie polityczne, strategiczne, ale to w tej chwili ma kluczowe znaczenie. Zwiększenie wydobycia globalnego wydobycia rynku ropy ma w tej chwili kluczowe znaczenie dla ceny ropy, bo tu, żeby cena ropy spadła, żeby ceny ropy spadły, musi dojść albo do recesji, albo do istotnego zwiększenia wydobycia. OPEC Plus na razie się nie chce zgodzić na zwiększenie wydobycia i dopiero tu jakaś taka decyzja Arabów mogłaby doprowadzić, jednostronna decyzja mogłaby doprowadzić do takiego ruchu, no ewentualnie zawarcie porozumienia z Iranem, tak? I wejście na rynek ropy irańskiej, która jednakże też jakiegoś dynamiki, takiego przełomu kompletnego by nie mogłoby to nie doprowadzić. Tym niemniej opór na ropie w tej chwili 116, wsparcie 106. Natomiast z krótkoterminowego punktu widzenia, tak na wykresie dziennym, z krótkoterminowego punktu widzenia, no to w zasadzie już 112, przebicie 112 mogłoby być pierwszym sygnałem do longa, a przebicie 109 pierwszym sygnałem do shorta. Po drodze też przy stabilizacji na rynku ropy nadgaz zaliczył szczyt od 2008 roku, czyli 13-letni szczyt, 14-letni szczyt, przepraszam. Przy czym no, trzeba też wskazać, że od razu doszło do korekty, no i teraz próbujemy się tu dalej, nadgaz próbuje się tu odbudować. Na razie powiedzmy jeszcze sytuacja nie jest rozstrzygnięta, bo jeżeli wrzucimy sobie wykres dzienny, to widzimy, że wczorajszy dzień zamknął się poniżej maksimum z 6 maja, więc można powiedzieć, że piłeczka jest dalej w grze, natomiast wszystko wskazuje na to, że nadgaz dalej będzie zwyżkował na nowe maksimum. Brak trendu również doskwiera inwestorom na rynku akcyjnym. I tu, jak wspomniałem, indeksy amerykańskie szorują po dnie. I też nie są w stanie ani wybić wsparć, ani przebić oporu w postaci czy to spadkowej linii trendu, czy to poziomej strefy oporu na 400 na indeksie S&P 500. Tak wygląda 4-godzinny wykres S&P 500. Spadek, który trwał w zasadzie nieprzerwanie od 29 marca do 20 maja, czyli 2 miesiące, zabrał 17,5% z wyceny spółek z S&P 500, co jest niewątpliwie bardzo dużą wartością i to jest bardzo dotkliwy spadek. Przypomnę tylko, to są kapitalizacje dziesiątek bilionów dolarów. Samo Apple ma ponad 2 biliony, Amazon blisko 2, Tesla, szereg innych spółek, Microsoft też tam z 1,5 biliona. To są, i to wszystko wchodzi w skład indeksu S&P 500, więc spadek o 17% to jest zmniejszenie kapitalizacji na setki miliardów.
I tu aż się prosi o jakąś korektę, natomiast póki co rynek nie ma absolutnie siły, żeby taki ruch wykonać. Tak to wygląda w ujęciu dziennym. Jesteśmy poniżej wsparć, czyli takich dołków z marca. Innymi słowy, mamy zawiązaną strukturę trendu spadkowego, ale z drugiej strony, no aż się tu prosi jakąś korektę. Rynek spadł 17%, no i co jest dla rynku amerykańskiego dość unikalne, że po 17% spadku brakuje odbicia.
Zaraz to ogarnę. Kartę zmieniałeś?
I tu mamy dwie możliwości, co nie będzie jakąś większą filozofią. Natomiast obawiam się, że jeżeli rynek przełamie wsparcia, to może dojść do jakichś niekontrolowanych spadków, bo ilość zgromadzonego papieru tych ze strony inwestorów, którzy byli nauczeni przez ostatnie 15 lat kupowanie każdego dołka, może doprowadzić w pewnym momencie do jakiejś panicznej wyprzedaży. No z drugiej strony zbudowany jest na tyle już, rynek jest na tyle mocno wyprzedany, że odbicie może zachęcić kolejnych graczy do podłączania się i do wyprowadzenia kontry nawet na 4400 czy 4450. Trzeba po prostu cierpliwie czekać. Sygnałem, krótkoterminowym sygnałem kupna będzie przełamanie spadkowej linii trendu widocznej tu na wykresie. Sygnałem sprzedaży będzie przełamanie wsparcia na poziomie 3810 punktów. I ostatni wykres w dniu dzisiejszym to jest wykres DAX-a i tu również sytuacja jest w miarę klarowna, ponieważ z jednej strony jesteśmy przy spadkowej linii trendu, tak wygląda DAX na wykresie 4-godzinowym. Z drugiej strony taka krótkoterminowa linia trendu wzrostowego, innymi słowy taki trójkąt, tak? Wybicie z tego trójkąta to będzie sygnał bądź na kupno, bądź na sprzedaż. Sytuacja obecna jest o tyle ciekawa, że daje dość jasne sygnały na otwarcie bądź pozycji długiej, bądź pozycji krótkiej. Trzeba tylko po prostu poczekać cierpliwie i w pewnym momencie zareagować na pojawiający się sygnał. W dniu dzisiejszym bardzo dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia we wtorek. Dzięki.